Elo mordo, ja jestem Rembol i witajcie w kolejnym odcinku Zagubiony w internecie. Oj tak, byczku, dobrze usłyszałeś. Usłyszałaś, usłyszałeś. Nieważne, czy chłopczyk, czy dziewczynka, wszyscy uwielbiają oglądać Zagubiony w internecie. Jak wam się spodobała moja nowa nuta? Pracowałem na nią dość długi czas i mam nadzieję, że to docenicie. <laughs> Moi drodzy, dzisiaj jest ostatni odcinek z... Aha, nie, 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 nie zagubionego, ale ostatni odcinek w tym oto miejscu na jakiś czas. Myślę, że na początku marca coś takiego wrócimy tutaj do tego pięknego, drewnianego brzuska sos na sićku pokoju. Teraz będę mieszkać u Patryka przez półtora tygodnia, potem wracam ino do Bydgoszczy na chwilę. Mam koczowniczy tryb życia, biorę komputer pod pachę i wszędzie dla was nagrywam. Kurczę, kąpałem się, zapomniałem założyć Elo mordo. Wbijajcie na sklep mordeczki, tam gadżety, koszuleczki jeszcze są. Także serdecznie was zachęcam, rembol kropka p l. Zostawcie dwadzieścia tysięcy łapek. Każdy z was ma kliknąć łapeczkę, ok? No i jak już syćko wyjaśnione, możemy lecieć z odcineczkiem. Wspaniale, zagubiony. Dobra, inaczej, zrobimy tak, że wejdziemy na max dwa i zobaczymy, kto do nas wejdzie. Czekam, czekam, może ktoś przyjdzie do samotnego Moćka. Halo!
Dzień dobry.
Co ty tu robisz?
Dzień dobry.
Jak masz na imię?
Yy, Amelka.
Amelia, cóż za przepięknej... Mm, o tak, mhm. Kto ci dał tak piękne imię?
Mhm.
Pewnie rodzice.
No, mama.
Tata pewnie chciał cię nazwać Mateusz, ale nie wyszło. W sensie, że wyszła kobieta, a nie chłopak. Ja na przykład miałem być kobietą na początku, czaisz?
Ojoj.
Oglądasz odcinki, czy nie?
Oczywiście.
Oczywiście, że nie, tak powinnaś powiedzieć. Trzeba robić napięcie, a potem nagle rozpięcie. Nara!
Witam, Maciuś.
Słyszałem, że masz dla mnie content.
Tak, mam dla ciebie content. Włączam kamerkę.
O nie, czekaj, czekaj. Okej.
I, i ci śpiewam.
To jesteś ty?
Tak, to jestem ja, śpiewam ci teraz.
C J!
To jestem ja, C J, prosto z San Andreas, śpiewam ci. Przybieżeli do Maciusia we czterech. Chwała Maciusiowi, chwała Maciusiowi, a na stole seta na pięciu.
Co nie? Ta coś... Jestem pod wielkim wrażeniem, stary. Ja też dzisiaj na początku zaśpiewałem coś. Moje wypociny, no nie podchodzą do twoich. Serio.
Ja śpiewam, ale ty, wiesz, możesz się uczyć ode mnie, jak chcesz.
C J, od ciebie zawsze.
Rodzinne zdjęcie z ojcem i z matką.
Nie, nie, dobra, to już za dużo. Szanuj mamusię i tatusia.
Ja wiem, ja ich bardzo kocham.
No i o to chodzi, mordeczko. Dzięki, sznurek. O nie, szuber. <laughs> Dzięki, Ogórek, za content na filmie.
Da- darmowy content.
Fajnie, fajnie. Pozdro, mordo. A jak już wejdziecie na Discorda, to tutaj macie coś takiego jak weryfikacja i musicie kliknąć tutaj OK, bo dużo osób po prostu nie wie, co zrobić, żeby mieć wszystkie kanały. Weryfikacja, tu klikacie OK, potem wchodzicie regulamin, jak se przeczytacie, klikacie OK i możecie korzystać forever. Zapraszam. Zobaczmy na kartę na czasie. Testujemy najlepsze wiralowe sztuczki z TikToka. jeden, dwa, trzy, go!
Ale skąd macie wiedzieć, czy są prawdziwe? Spokojnie, zrobiliśmy porządny research, by pokazać wam, jak wykonać te wszystkie sztuczki.
Eee, ściska mnie już. Poświęcę się i obejrzę chociaż minutę tego filmu. Poświęcę się dla was.
Gotowe na pierwsze wyzwanie?
Gotowa?
Przestań nimi tak ruszać. Gotowa? I podnosimy. O, o.
Jo, za bluzę ją ciągnij, no naj...
Dobra, zacznę w tym miejscu.
Te wstępy do filmów są coraz ciekawsze, nie? Przyszedł bohater Superman, nasz ulubieniec.
Lądowaniu na łóżku. Słodkich snów. Zgadnijcie, co teraz.
Pewnie kolejna rzecz, która zniszczy nam psychikę. Na każdym skół powinno być psycha siada, psycha siada, psycha siada. O, psycha siada.
Połóżcie na karcie butelkę do góry nogami. Teraz. Tak!
Wow!
Gotowa? Raz, dwa, trzy. Start! Ale wymiatam?
Wow! O nie! To było przypadkiem! Co tu się dzieje? Kola w Biedrze za dziesięć złotych, a tu takie rzeczy robią.
Fajne mam okulary?
Piękne, no wspaniałe! Chciałbym mieć takie okulary, które bym założył i wy byście myśleli, że ja coś widzę, a ja bym nic nie widział. Bo ja aktualnie mam już dość, także dziękuję, jeden, dwa, trzy, go! Rembol ma down! <laughs> Ej, co, co jest dziwnego w tańcu twarzą? To jest talent! Nie doceniacie tego, kiedyś zobaczycie. A propos tańca, Gabber Dance jakieś znalazłem. O, jest jakiś ziomek. Dobra, nie spoilerujmy sobie. Gabber Dance, zatańcę z nim. Będę powtarzać jego ruchy. Ale ziomek wygląda, jakby miał za chwilę salto oddupcyć. Ja już salta nie robię, po ostatnim razie podziękuję. Jazda! Co to jest? <laughs> Ludzie, ja bardzo bym chciał to powtórzyć, ale nawet Jackson by tego <clears throat> nie zatańczył. Przepraszam. Co to jest za taniec w ogóle? Ej, dobra, ja, y, teraz inaczej. Jak pod tym odcinkiem będzie czterdzieści tysięcy łapek, daję tyle, bo nie chcę się tego uczyć, to nagrywam wam, jak tańczę ten cały układ. I to już nauczony. Także dobrze, że dałem taki próg, bo nie dobijecie tyle i nie będę musiał tego robić. To jest świnka? Dupa świń. Jeny! Zmutowany... To jest dzik czy świnia? Czekaj, nie, to świnia bardziej. Klepnął dupę po świni. <laughs> Co? Świnie po dupie. Czemu tego konia tak powyginało? Co za człowiek? W sensie nie człowiek, tylko zwierzęcie. No. Nie jestem w stanie tego wytłumaczyć nawet. W ogóle... Latający koń! <laughs> <laughs>
Poka, poka soba.
Dobra!
Poka, poka soba.
Ło, prawie bym biurko rozdupcył. Coś czuję, że za jakiś czas będę miał wszystko do wymiany, w sensie z mojego sprzętu. Krzesło już mi prasło, chociaż siedzieć się da. W klawiaturze już klawiszy nie mam. Syćko mi piszczy. Ekran cały opluty. Masakra. Troszkę ciary mnie wzięły. Doszło dopiero do mnie po chwili, że to jest w rewersie puszczone. O nie, jak to musiało wyglądać od tyłu. O, możemy to zobaczyć. Cofał się. O nie, nie, nie i... <laughs> Od tyłu dużo lepiej. Ziu. <laughs> Nie, Gocha! Nie!
Nie chodzi o tańczenie, ani w gacie sikanie, nie chodzi tym bardziej o kibli lizanie,
<laughs> O nie, to ten moment, kiedy nauczycielka chce powiedzieć coś śmiesznego, wychodzi bardzo śmiesznie, nie żeby coś. A nie, to chyba była bibliotekarka.
ani w gacie sikanie.
<laughs> Widać, że książki czyta, piękny przykład dla młodzieży. Reagowanie na reagowanie, okej, zobaczmy, reaction na reaction. Jak on to zrobił? <coughs> Nie jestem w stanie tego powtórzyć. <laughs> Czemu on liże kalosz? Czemu to się dzieje? <laughs> Smacznego, ziomuś. Ej, ale nie mogę w to uwierzyć. Nie mów tak nawet. Nie mów. Nie rób. Mm. Ej, myślicie, że ten ziomek wie, że go nagrywa i to jest podstawiane i buta se na przykład upierkwaczył czekoladą, a nie błotem? Aczkolwiek, jeśli to jest prawda, to jestem w totalnym szoku, co ci ludzie mają w głowie. Ziomek liże se podeszwę od kalosza. Zostawmy to w spokoju, niech se tam dalej liże buta, bo... Kato dziecko jedzie. Powiedzcie mi, co te małe dzieci mają z tym uderzaniem głową o ścianę? W sensie, wiem, że to jest przypadkowo, ale jak to działa, że już trzeci filmik taki sam, że dzieciak albo biegnie, albo, nie wiem, jedzie na wózku czy na rowerze, zawsze na koniec musi zadupczyć głową o ścianę. Jak to działa? Może one to specjalnie robią? Content sobie nowy robią. Parcie na szkło, kamera od najmłodszych lat po prostu wiedzą, jak zainteresować widownię. Rembol Kinetoskop, edycja Minecraft. Coś chyba kiedyś już widziałem. Ej, przypomnij sobie jak. Jestem ciekawy, czy każdy z was, jak oglądacie ten filmik mój, czy słyszeliście tą nutę?
O nie, to ognisko. Ej, dobre. Znaczy bardzo miło, nie? Że ktoś robi takie rzeczy. Takie przeróbki, parodie. <laughs> No teledysk pierwsza klasa, myślę, że lepsze niż oryginał. Bardziej krzywą mordę tu zrobił, to może bardziej podobne by było. A tu za proste, coś mi tu nie pasi. <laughs> Fajnie, fajnie, łapeczkę zostawię.
Autobus.
Czemu ja na to trafiam? Czemu to jest na czasie? Czemu ja w ogóle w to klikam?
Cała zmoknę.
Jest. Zobaczmy tylko pierwszą scenę, bo ja naprawdę mam dość.
Hej, jestem Matt.
Mat! Takie typowe imię przystojniaka w szkole. No, zobaczmy.
Chcesz wskoczyć pod parasol?
Z przyjemnością, dzięki.
Chcesz wskoczyć pod parasol? No nie wiem, jak już idziesz z kobietą i pada deszcz, przykrywasz ją i siebie parasolem. A nie, chcesz wskoczyć pod parasol, maleńka? No i patrz, deszcz nie pada, ale idźmy pod parasol.
O, ale metamorfoza.
Co? Nie! Od dzisiaj dzieciaki będą myśleć, że pod parasolem jesteś piękniejsza. Mm.
A niech mnie!
Wszyscy zaczną z parasolami chodzić.
Idźmy stąd.
Okej.
To jest reklama jakiegoś parasola? Czekajcie. Nie no, żadnych parasoli tutaj nie reklamują. Weźmiesz parasol, jesteś od razu piękniejsza. Dziękuję wam, moi drodzy, za obejrzenie tego odcineczka. No, jeśli chcecie y, zobaczyć naukę tańca y, Giberdance, czy coś w każdym razie bardzo dziwne, to zostawcie czterdzieści tysięcy łapek w górę. A jeśli chcecie kolejny odcineczek, to dwadzieścia tysięcy. Pamiętajcie, żeby wbić na sklep, bo są koszuleczki, gadżeciki, syćko jest przez jakiś czas, także korzystajcie, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na Instagrama, a my widzimy się w dniu jutrzejszym. Także do jutra. Trzymajcie się. Bless.
I ain't feel the same. Get a grip on life. Several days I ain't feel the same.